Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. No jesteśmy po trzecim locie. Lot bardzo ciężki, lot kurde, jak mnie skubią. Nie skub mi tak, no kurde. Lot, no ja pierdolę. Lot bardzo ciężki, bardzo wymagający. Te mgły, które były, to nie były takie mgły niskie. Były to bardzo wysokie mgły, które mogły spowodować, no niestety to, że mogło być dużo, dużo gorzej. Gołębie sobie dały radę. No wczoraj upał niemiłosierny, wilgoć niemiłosierna, parówa. No dały sobie radę. Dzisiaj mają sobie wolny dzień. Rano je o 7 wypuściłem. Teraz jest 10. Tak, 10, czyli praktycznie za chwilę je będziemy wołać do karmienia. Kurde, jak mnie skubiesz. Będziemy je wołać do karmienia. Część się już dawno wykąpała. One, mówię, dzisiaj mają swobodny dzień. Tu sobie zbierają, skubią. Bardzo chętnie wyskubują nasiona, które spadają z te drobne z brzozy. Dlatego trochę też potrafią żerować. Mówię, dzisiaj też w kąpieli Pulmo i Candy, ze względu na to, mówię, na te wilgocie, które są w powietrzu, warto gołębiom dać do wody Candy, żeby tu się żadne grzyby nie rozwijały na skórach, na piórach. Przy takiej wilgoci jest to na pewno dla grzyba środowisko bardzo chętnie rozwijające się. Pamiętajmy o wodzie. No woda w gołębniku, no w tej chwili no elektrolity trzeba im uzupełniać. Nawet jak nie mają lotu, to przy takim upale warto podać elektrolit dobry. My tu podajemy głównie elektrolit z Centrum Zdrowia. Elektrolwet to jest, mówię, elektrolit na bazie aminokwasów, czyli to jest to, co on im najbardziej, najbardziej potrzeba. Też co bardzo chcę zwrócić na to uwagę, uwaga na niektóre rodzaje gryty. W tej chwili jak się daje do gołębnika gryty, tak żeby były zjadane, no chyba że to są dobre gryty, tak jak ja podaję tu gryty z primy, czyli tą czerwoną cegłę, i tam się nic nie dzieje. Tutaj wczoraj sypnąłem troszeczkę cegły w kostkach, no nie będę mówił firmy, no to wam powiem, że dzisiaj ona jest po prostu mokra jak kałuża, jak błoto to wygląda. Tyle jest wilgoci w powietrzu, czyli tak one tyle mają soli w sobie i to wciągają. Całe szczęście, że tego dużo nie dałem. Kurde, jak ty mnie skubiesz.
I dlatego mówię, trzeba zwracać na to uwagę, że nieraz myślimy, że gołębiom robimy dobrze, a niestety nieraz może być tak, że zrobimy im krzywdę, podając niektóre niesprawdzone produkty. Chciałem też poinformować, że lada dzień będzie wchodził nowy produkt z Centrum Zdrowia, na ten, który już bardzo długo czekamy. Możemy go uruchomić, włączyć do systemu podawania w każdej chwili. On praktycznie z kombinacją z Naturwetem i z Mykowetem podany na karmę. No to jest rewelacja. Ja myślę, że nawet żadnych innych środków do pierzenia nie będzie potrzeba jako dodatków, tylko te trzy produkty i oczywiście olej omega, który jest nam również cały czas bardzo potrzebny. Tam jest gołąb, widzimy, który trochę nosi skrzydło na dole. No niestety po wczorajszym locie są gołębie troszeczkę też uderzone. No mówię, te mgły spowodowały to, że gołębie nieraz nie widzą dokładnie, jak lecą, bo były tak jak, nie wiem, czy tam śledzicie stronę na Facebooku, widać filmiki, jaka to była mgła. To nie była mgła niska, gęsta, która tam gdzieś jest na wysokości paru metrów, dwóch, trzech. To była mgła naprawdę bardzo wysoka. W niektórych momentach nawet nie było widać szczytów wiatraków, czyli to taka niebezpieczna mgła. Dlatego wczorajszy lot uważam jako przełom też na WGR-ze. Chciałem też, mówię, no gołębie potrafią lecieć w mgle. To nie ma reguły, że gołąb musi mieć piękną pogodę. No oczywiście, że przy ładnej pogodzie byłoby może i mniej strat i mniej nerwów, ale tutaj, no mówię, wczorajszy lot pokazał, że zdrowy gołąb potrafi pokonać wszelkie przeszkody. <laughs> One są głodne, jak jeden wskakuje, to zaraz reszta, to reszta myśli, że tam coś już na nie czeka. No ale zaraz je nakarmimy, bo są głodniutkie. Też chciałem powiedzieć, nie przekarmiajcie gołębi w ogóle w takie upały. One muszą być troszeczkę bardziej głodne, wówczas no, nie czeka je żadna niespodzianka w postaci jakichś wymiotów czy coś w tym stylu. Gołębie muszą być trzymane krótko w takich upałach. Dziś na karmę jest i wczoraj podawany Adenowet. Jest to, mówię, żel, który jest dosyć często tu na wspólnym gołębniku podawany. Ze względu na, no mówię też na cenę, no nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tu stosować go tak, jakbym chciał, bo ze względu na to, że tu takie mówię opakowanie to idzie na 2 dni, a po prostu koszta, które są w tym roku, koszta paliwa, koszta karmy, koszta produktów, podniesione ZUS-y, no wszystko, zresztą nie muszę tłumaczyć. Wiecie, jak to wszystko tu wygląda. No nie chodź, no skubiesz mnie. I te koszta powodują to, że podejrzewam, że to nie tylko na moim gołębniku, ale na większości gołębnikach w tym roku troszeczkę będzie to odczuwalne. A w ogóle na gołębnikach mniejszych, gdzie pula nagród to jest ponad 60%, gdzie 40% zostaje na obsługę, czyli po tym wszystkim to naprawdę, naprawdę nie zostanie więcej. Będzie biedny, <laughs> biedny, biedny rok. Ale oby wypalił jak najlepiej, oby jak najwięcej gołąbków przetrwało. No mówię, te gołębie będą leciały praktycznie tak jak zawsze zapowiadałem w czwartki. Ewentualnie jednodniowe przesunięcie na lot finałowy i na mały finał, bo już mówię, ja nie jadę na te dwa loty osobiście, pojedzie córka, ale to kurna, ale to musi być uwarunkowane jej pracą. Ja dokładnie tam teraz nie wiem, jak jest z wolnym, ale te 2 dni będzie, nam może być jeden dzień wahnięcia. Czyli tak jakby to miało być mały finał 1 lub 2 września, finał między 7 a 9 września, czyli tak planować. No chyba że jakieś będzie, no nie wiem, anomalia pogodowa, no to będziemy myśleć i wtedy będziemy wszystko ustalać. No. Dobra. No gołębie, jak widać, czują się wyśmienicie. Jest troszeczkę gołębi obcych. Muszę tam w tym gołębniku chyba ich siedzi 6. Zaraz będę... Dzisiaj ich powyciągałem z gołębnika. Wczoraj tam jednego, dzisiaj jednego, dwa nie mają numerów. Dzisiaj wyciągnąłem dwa z numerami jeszcze telefonów, to zaraz będę tam dzwonił.
Bardzo dużo gołębi się błąka. Jest bardzo, bardzo dziwny rok pod względem tego. Tu tyle obcych gołębi nigdy nie było. Tutaj, żeby obcy wchodził do gołębnika, to naprawdę to rzadko się zdarzało, żeby przez te tunele przeszedł. W tym roku jest tego naprawdę multum. Naprawdę multum. Do usłyszenia. Dobry lot. Idziemy karmić. Chodźcie! No! O jest, nie skacz po mnie. Ła! Dobry lot.